Czego jesteś pewien, ale wciąż nie możesz zaakceptować? Moja żona była w ciąży z naszym pierwszym dzieckiem, kiedy zdiagnozowano u niej raka. Lekarze powiedzieli nam, że leczenie zaszkodzi dziecku i zalecali przerwanie ciąży. Moja żona odmówiła. Powiedziała, że wolałaby umrzeć, niż stracić nasze dziecko. Przeszła przez leczenie, a nasz syn urodził się zdrowy. Jednak moja żona zmarła kilka miesięcy później. Byłem zdruzgotany. Nie mogłem uwierzyć, że poświęciła swoje życie dla naszego syna. Byłem na nią wściekły za to, że zostawiła mnie samego, bym go wychował. Byłem zły na lekarzy, że nie znaleźli sposobu na uratowanie ich obojga. Byłem zły na Boga za to, że mi ją zabrał. Nie byłem w stanie zaakceptować jej odejścia. Nie mogłem pogodzić się z tym, że nasz syn będzie dorastał bez swojej matki. Nie mogłem zaakceptować, że muszę żyć bez niej. Długo zajęło mi pogodzić się z jej śmiercią. Chodziłem na terapię i rozmawiałem z innymi, którzy stracili bliskich. Powoli zacząłem się goić. Zrozumiałem, że moja żona zrobiła najlepszy wybór, jaki mogła w tak strasznej sytuacji. Dała naszemu synowi dar życia, a ja musiałem uczcić jej pamięć, będąc najlepszym ojcem, jakim mogłem być. Wciąż tęsknię za nią każdego dnia, ale wiem, że czuwa nad nami. Wiem, że jest dumna z naszego syna i wiem, że jest dumna ze mnie. Pogodziłem się z tym, że jej już nie ma, ale nigdy jej nie zapomnę.